Moi drodzy, Kamil Minda z nami, witam serdecznie.
Witam wszystkich serdecznie.
Cześć.
Siemano.
O, jest <laughs> dobre nastawienie przed tym, co ma się wydarzyć jutro.
Czułeś siłę? Czułeś siłę?
Czułem.
Uścisk?
Od pierwszego spotkania czułem tę moc.
No to dobrze. Nie, no jest to dobre nastawienie już po wszystkiemu. Teraz została tylko y, najważniejsza y, rzecz do zrobienia. Teraz zwycięstwo w klatce na jutrzejszej gali.
Dobra, czy teraz Kamil Minda może powiedzieć na te kilkadziesiąt godzin przed galą i walką, że to jest miejsce, w którym chciał być?
No tak, tak. No tutaj chciałem być i chciałem walczyć z Denisem Labrygą i jestem gdzie jestem.
A widzisz, bo nawiązuję też do tego, że ostatnio bodajże dyrektor sportowy K S W Wojsław Rysiewski powiedział, że Kamil Minda w K S W to się raczej nie wydarzy.
Wiesz, ja rozmawiam z górą, a Wojsław Rysiewski jest y, dyrektorem, tak?
Sportowym.
No właśnie, ja pomijam dyrektora i ja walę do góry prosto.
No to po tym, co teraz powiedziałeś, to już na pewno on cię tam wykreśla, słuchaj.
Nie wiadomo, jeszcze nie wiadomo. <laughs> Dobra, odblokuję prezesa, spokojnie.
Dobra, słuchaj. Może to jest dobra informacja dla ciebie, że Denis Labryga nie ma co ukrywać, że jest ostatnio pochłonięty konfliktem nie z tobą, ale z Denisem Załęckim. I zastanawiam się, czy on w ogóle ma czas, aby myśleć o tym, co wydarzy się jutro i walce z tobą.
Tak, no na pewno część jego energii pochłonięta jest właśnie konfliktem z Denisem, no i y, mam nadzieję, że zostawił chociaż trochę na, na, na walkę ze mną. Bo jutro walczy ze mną, a nie z Denisem Załęckim.
Dobra, to w skali od jednego do dziesięciu, jak bardzo jarasz się walką pani Gosi z Nikitą?
jeden do dziesięciu?
Mhm.
Jeden.
Bardzo taka szczera, pozytywna, poważna e, ocena, zupełnie serio. To przesada?
W ogóle nie, nie znałem y, Nikity, pani Gosi, no nie znałem, dopiero teraz poznałem. Także no nie jestem w temacie, no. Ale parę widziałem tam filmików, jest good, tak? Coś takiego, że jak ona mówi, coś tam. Nie wiem, bo zacząłem, ta pani Gosia mówi, jest, jest good, coś tam, ale takie śmieszne.
Pani Gosia? Pani Gosia wiele rzeczy powiedziała w swoim e, życiu internetowym.
Dużo dzieciaków to ogląda właśnie i no na pewno źle, no ale te, te, te dzieci mają tyle czasu teraz i mają te smartfony, no i spędzają dużo czasu przed telefonem i oglądają takie głupoty, no nie?
To dobrze czy źle?
Ja na takie rzeczy nie mam czasu. Oglądam co innego, inne rzeczy mnie interesują. No jestem z innego pokolenia, no ale no, no, no tak jak mówisz, no, no, no ciekawa walka, no nie wiem. Mam nadzieję, <laughs> mam nadzieję, że, że, że tam nikomu się nic nie stanie, bo ta pani Gosia chyba ma coś koło pięćdziesiątki, no nie?
Chyba powyżej, co?
Albo powyżej, no i nie wiem, tam nie wygląda na taką, taką w pełni zdrową, no nie?
A widziałeś dzisiaj media trening?
Widziałeś te kocie ruchy?
Tak, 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 widziałem, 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 widziałem ten y, taneczny krok widziałem bardziej.
No wiesz, jako gościu, który walczył o pas takiej organizacji jak Oktagon, nie ma bardziej kompetentnej osoby niż ty, żeby ocenić tak, jak dzisiaj ruszała się pani Gosia. Czy w tym szaleństwie jest metoda?
Pewnie tak, ale spodziewałbym się tutaj szarpania za włosy. <laughs> Jutro.
Dobra, słuchaj, wracamy do sportu i twojego pojedynku z Denisem Labrygą, bo chyba mogę mówić tutaj o sporcie. Jak z wieloma osobami rozmawiam, a naprawdę z wieloma o tym rozmawiałem, to jednak przeważa opinia, że to, że to jest taka płaszczyzna, że to jest K jeden, to jednak mocno faworyzuje Denisa Labrygę i to on jest gościem, który powinien to rozstrzygnąć na swoją korzyść. Gdy Kamil Minda słyszy takie opinie, a one też pewnie do ciebie docierają, to co sobie myśli?
No, no. No wiesz, na pewno przez to, że poszli, poszliśmy w jego stronę ukłonem, daliśmy mu walkę w K jeden, no bo, bo w M M A nie chciał walczyć, no na pewno zwiększa, daje mu jakieś tam większe szanse i wyklucza wiele moich atutów, bo jestem zawodnikiem M M A, to także mam umiejętności równo w, w każdej płaszczyźnie. No, mam bardzo dobre zapasy, no to na pewno ich nie wykorzystam, no bo tutaj w tej walce akurat będziemy bili się tylko w stójce, ale uważam, że mam stójkę na takim dobrym poziomie, także, także nie skreślałbym swojej osoby, wręcz przeciwnie, no nie.
Tam Marcin Najman niedaleko udziela wywiadu. Jak patrzysz na Marcina, to pierwsze słowo, które przychodzi ci do głowy, to?
Marcin jest jak, jak wino, im, im starszy, tym lepszy.
Ty jesteś w kościele Marcina Najmana?
W sekcie?
Nie wiem, czy jest sekta, ale czy jesteś w jego kościele? Zwolenników, fanów, ido, idoli chciałem powiedzieć. Zwolenników, fanów.
Wiesz co, Marcin bardzo dobrze się sprzedaje jako freak, ba, ba, bardzo lubię go jako osobę i po prostu rozśmiesza mnie swoją osobą, lubię oglądać jego wywiady, jego filmiki. Po prostu to taki poczciwy chłopak i, i śmieszny, no nie? Poprawia mi humor oglądanie go, no nie?
Ty na pewno miałeś okazję się wcielać w rolę Marcina Najmana, bo przecież jak Piotr Lizakowski e, trenował do tej walki, no to pewnie też go dociążałeś.
Tak. Miałem, miałem okazję, no nie? Do, do, dociążać go, no tam dusił mnie yy, yy, du, duszeniem yy, żmi, ż, żmija, żmija głowa. To, to takie, takie nieznane jeszcze, to trener to wymyślił. A, no, ale to tam, wiesz, yy, co więcej mogę, no miałem okazję, no nie? Lizaczenko jest, yy, wiesz, zdeterminowany, no nie, i głodny, młody wilk, także yy, Marcin może, może się bać go, no, bo będzie, będzie bardzo miał ciężko.
Ale ty jesteś czujny. Tylko gdzieś tutaj zbyt ekspresyjnie gestykulowałem w okolicach twojej głowy, od razu spojrzałeś.
No, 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 wiesz, tu, tutaj na tych galach freakowych zauważyłem, że trzeba być czujnym. <laughs> O, wczoraj, wczoraj, przedwczoraj mikrofon latał mi koło głowy, także wiesz. Także, kurde, musiałem uniki, uniki robić też.
Bardzo tobie dziękuję za tę rozmowę.
A, dzięki, dzięki. No.
Nie, znaczy chcesz coś jeszcze powiedzieć, pozdrowić fanów, zaprosić do oglądania walki.
Nie, nie, dziękuję. Pozdrawiam fanów. Zapraszam do oglądania walki. No dalej. <laughs>
Może coś od siebie, słuchaj. Może coś a la trener Mirek Okniński.
Dobra, to coś a la trener Mirek Okniński. Ła!